Moi drodzy, dziś zapraszam Was do wykonania malutkiego, uroczego ptaszka. Ptaszek może być już dekoracją wiosenną, może być również aplikacją na sweterek, na bluzę, na torebkę, na poduszkę. Naprawdę zastosowań jest bardzo, bardzo wiele. Zatem zapraszam Was do oglądania tutorialu do końca, do komentowania i dzielenia się z innymi. Wszystko po to, by mogła dla Was stworzyć jeszcze więcej dobrych treści i również po to, by mógł mnie program youtuberski polecać innym osobom. Ptaszka wykonałam przy użyciu włóczki Yarn Art Ideal i szydełka trzy milimetry. Przechodzimy do wykonania brzuszka naszego ptaszka. Zatem wykonujemy magiczne kółeczko z jednym u mnie od razu oczkiem łańcuszka. Następnie jeszcze dwa oczka łańcuszka i to będzie nasz pierwszy słupek. Dalej wykonujemy słupki. Tych słupków potrzebujemy mieć czternaście. Pracujemy i spotykamy się na końcu okrążenia. Okrążenie pierwsze zamykamy oczkiem ścisłym, wbijając się w trzecie oczko łańcuszka. Pierwsze okrążenie, czyli brzuszek naszego ptaszka, gotowy. Przechodzimy do wykonania ogonka. Wykonujemy półsłupek, wbijając się w przestrzeń między słupkami z poprzedniego okrążenia. Następnie wykonujemy dwa oczka łańcuszka. Dalej oczko ścisłe w drugie oczko od szydełka. Następnie półsłupek, wbijając się pod te dwie pętelki półsłupka, który nam rozpoczynał pracę z ogonkiem.
Ogonek zamykamy oczkiem ścisłym, wbijając się w kolejną wolną przestrzeń między słupkami z poprzedniego okrążenia. Następnie wykonujemy kolejne cztery oczka ścisłe, każdy w osobnej przestrzeni między słupkami z poprzedniego okrążenia. Przechodzimy do budowania główki naszego ptaszka. Zatem w kolejnej przestrzeni między słupkami wykonujemy półsłupek i jeszcze jedno oczko łańcuszka. W tej samej przestrzeni wykonujemy jeszcze kolejne cztery słupki. Główkę domykamy, wykonując dwa oczka łańcuszka i oczko ścisłe, oczko ścisłe również w tej samej przestrzeni. Główka naszego ptaszka gotowa. Przechodzimy do wykonania dolnej części brzuszka. W tym celu wbijamy się w kolejną przestrzeń i wykonujemy pierwszy półsłupek. I tak postępujemy aż do ogonka, wykonując tych półsłupków siedem. Pracujemy w przestrzeniach między słupkami z poprzedniego okrążenia.
Całość zamykamy oczkiem ścisłym. Odcinamy niteczkę. Igłą będziemy ukrywali teraz końcówki włóczki. Tą naszą końcówkę włóczki starajmy się tak poprowadzić, by ten otwór, który nam się troszeczkę wytworzył przy główce, żeby go odrobinkę zamknąć i tak poprowadźmy tą nitkę po to, żeby ten otwór sobie odrobinkę zminimalizować. Pamiętajmy też o dobrym zabezpieczeniu naszego magicznego kółeczka. Końcóweczki włóczek po ukryciu odcinamy. Przechodzimy do wykonania dzióbka. Żółtą włóczką wykonujemy nasz dzióbek. Popatrzcie, jak ja wykonuję dzióbek naszego ptaszka.
Końcóweczki żółtej włóczki zabezpieczamy, wiążąc supełek i ukrywamy w tym niebieskim kolorze. Tak, starajmy się tak to zrobić, by one nie były za bardzo widoczne. Nasz dzióbek gotowy, piękny i uroczy. Przechodzimy do wykonania naszego oczka. W tym celu wiążemy podwójny supełek i również igłą będziemy się starali przymocować to oczko do naszego ptaszka. Zatem popatrzcie, jak ja wykonuję i to przymocowuję to oczko. Czarną włóczkę również zabezpieczamy, wiążąc supełek i również starajmy się wpleść tą czarną nitkę gdzieś w te niebieskie elementy naszego ptaszka, tak by nie była za bardzo widoczna. Odcinamy na sam koniec niteczki, końcówki naszych niteczek.
Nasz ptaszek gotowy, piękny i uroczy. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tutorialu do końca.